Tak przygotowanej cukinii jeszcze nie jadłeś. Jest przepyszna i bardzo soczysta. Na początek weź dwie świeże cukinie i dokładnie je umyj, po czym osusz. Za pomocą widelca utwórz dekoracyjne linie na cukinii. Naciskaj widelec na skórkę i przeciągaj go w dół, dodając artystyczny akcent do potrawy. Pokrój i ułóż je starannie na desce do krojenia. Następnie obficie dopraw je solą i pieprzem z obu stron. W średniej misce rozbij 3 jajka i delikatnie je ubij. Po czym dodaj szczyptę soli, pieprzu papryki i bazylii. Dodaj także 3 łyżki mąki ziemniaczanej i 4 łyżki kwaśnej śmietany. Energicznie ubijaj, aż powstanie gładkie i kremowe ciasto. Rozgrzej piekarnik do 180 stopni Celsjusza. Przygotuj blachę do pieczenia wyłożoną papierem do pieczenia. Zanurz każdy plaster cukinii najpierw w mące, a następnie w cieście jajecznym i umieść je na blasze do pieczenia. Piecz plastry w piekarniku przez 20 minut, aż staną się złociste i chrupiące. W międzyczasie wybierz dojrzałego pomidora i pokrój go w kostkę. Umieść pomidora w misce. Po upływie wstępnego czasu pieczenia wyjmij blachę z piekarnika i ułóż na każdym plasterku cukinii pokrojone pomidory, a następnie ulubiony rozdrobniony ser. Ponownie włóż blachę do piekarnika na dodatkowe 10 minut, tak aby ser się roztopił, a smaki pięknie się połączyły. Po wyjęciu cukinia jest już gotowa. Jest przepyszna, a dodatki, które jej towarzyszą, wzmacniają jej smak. Sprawdzi się jako danie główne, ale także jako przekąska.